Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Dario. Pyta Pani, co Panią czeka w miłości. Pani jest sama, Pani Daria. Co czeka Panią Darię w miłości w najbliższym czasie? Ogólnie, co Pani tu sprzyja, co przeszkadza? <clears throat> Ogólnie paź denarów. Proszę Pani, paź denarów, jeżeli pokazuje się na początku czytania, to może on zwiastować, że tak do roku pozna Pani <clears throat> człowieka, z którym będzie Pani mogła stworzyć stosowną, trwałą relację. Paź denarów, on nie mówi o takim totalnym zakochaniu, ale o motylkach w brzuchu i wie Pani, takim fruwaniu, nie wiem, w obłokach, bujaniu w obłokach, ale on jest posłańcem takiego konkretu, prawda? W paziu denarów to jest taka relacja, związek, gdzie stawia się na jakieś wartości materialne, gdzie się planuje, czy mamy za co żyć, czy mamy gdzie mieszkać, czy mamy za co się utrzymać, czyli <clears throat> całość jest taka oparta na stabilizacji, aczkolwiek nie prędko to się wszystko będzie działo. Czyli jakby to sam fakt tego poznania, no tutaj mamy tak do roku maksymalnie, natomiast później będą różne, proszę Pani, no że tak powiem, meandry. Raz zabrniecie w ścieżkę, tutaj w dziewiątce buław, nie? W dziewiątce buław. Raz zabrniecie w ścieżkę, gdzie no nie da się pójść dalej, trzeba będzie zrobić krok w tył. Także są takie tutaj w dziewiątce buław zawiłości. Po drodze będą stali różni ludzie na Państwa ścieżce. Jeden będzie mówił tak, drugi tak i trzeci coś doradzał. Najlepiej generalnie nie słuchać w cudzysłowie dobrych doradców, tylko robić tak, jak się uważa. Dlaczego mówię, że jest Pani pisany związek? Mamy tutaj dwójkę kielichów, stąd Ta interpretacja kart, że tu, jeśli chodzi o związek, są nadzieje na poznanie kogoś. Jeśli paź denarów, to może być osoba w Pani wieku, ewentualnie troszeczkę nawet od Pani mężczyzna młodszy, czyli może rok na przykład, czy półtora. A co w tym wszystkim przeszkadza? Król denarów. Pokazuje mi się tu jakiś starszy mężczyzna koło Pani. Czy to jest ktoś z Pani przeszłości? Czy to jest karta po prostu na przykład Pani ojca, który mówi, że teraz to nie czas na związki, tylko nie wiem, no masz tam pracować się, uczyć, szkolić, co by to nie było, ale starszy mężczyzna jest tutaj na przeszkodzie pokazany. Co jeszcze? Jeżeli tu paź denarów jako ogólna aura, a tutaj król denarów jako element przeszkadzający, to też chciałabym Panią uprzedzić, żeby Pani zbyt materialistycznie do tego związku nie podchodziła, tak? Czyli lepiej w paziu razem sobie bądźmy, budujmy, Ty masz to, ja mam to, razem mamy więcej, prawda? Natomiast no, król denarów jako aura przeszkadzająca, energia przeszkadzająca może tu sugerować, że zbyt będzie to komercyjne, prawda? Że zamiast uczuć będą ważne tylko pieniądze, czy jest ich dużo na ten jakiś tam moment. Także jeżeli tak, to proszę się tutaj nie dać jakby zwariować też na tym punkcie i ustalić, gdzie są priorytety, bo czasami no, jednak ważne jest uczucie i to, że ktoś gotów sobie, nie wiem, palec tam obciąć za drugą osobę, w cudzysłowie oczywiście, poświęcenie i wspieranie, a nie tylko pieniądze. Co jeszcze mogę Pani powiedzieć? Może tutaj <clears throat> jeszcze król... No tak, to jest osoba, która będzie mieszać, proszę Pani. Ten może być koziorożec, byk, panna, osoba powyżej 43, 5 roku życia, tak mniej więcej w tym wieku, koło 40-50 lat. I mamy tu koło fortuny. To jest ktoś, kto, proszę Pani, będzie się starał mieszać w Pani relacji. A teraz może tu karty podpowiedzą, z kim się Pani będzie spotykać. Mamy tu dziesiątkę mieczy. To raczej z kim? Z kim? No jeżeli osoba to jakaś może być tak doświadczona już mocno przez życie, ale wie Pani co, mam tutaj jakąś inną, co innego mi do głowy przychodzi, że Cały czas ten król denarów tu mi kością w gardle w tym czytaniu stoi. I to jest ktoś, kto naprawdę będzie próbował dokuczyć bardzo i zakończyć. Ale co jeszcze? Jeżeli pani w przeszłości miała jakąś relację ze starszym mężczyzną od siebie, to ta dziesiątka mieczy może mówić, że to będzie ktoś, kto na siłę i wszelkimi metodami i sposobami będzie chciał tę nową relację pani rozbić, zakończyć. Stąd być może ta dziewiątka kielichów, dziewiątka buław, przepraszam, czyli to kluczenie. I taka jest sytuacja, jakby ktoś komuś czegoś odmówił. Teraz tak, jeżeli pani spotka osobę w swoim wieku ciutek młodszą i będzie osoba, która będzie bardzo bruździć i przeszkadzać, to proszę pochopnie nie rezygnować z tej relacji, nie odmawiać. Jeżeli będzie osoba powracająca, która będzie z powrotem chciała z panią być, pani powie nie, nie, bo ja już mam coś nowego, nie? I będzie to dokuczanie, to za żadne skarby świata niech pani nie wpuszcza tej osoby z przeszłości z powrotem do swojego życia. Dziękuję bardzo.